Astronomics to wydane 10 lutego 2025 roku w formule wczesnego dostępu dzieło studia Numizmatic, znanego wcześniej z planszówki Lightfinders, wydanej pod koniec 2024 roku. Gra łączy elementy eksploracji kosmosu w unikalnej perspektywie, wzbogaconej o automatyzację z domieszką strategii wydobycia przelatujących asteroid. Pod względem wizualnym Astronomics prezentuje się naprawdę solidnie. Kolorowa, dopracowana grafika 3D i lekko izometryczny widok kamery tworzą przyjemne dla oka doświadczenie. Można dodatkowo zmieniać kąt nachylenia widoku, choć osobiście brakowało mi możliwości położenia kamery, aby zobaczyć nieco więcej okalającego nas terenu. Użycie prawego przycisku myszy pozwala obracać kamerę wokół osi, co okazuje się być bardzo przydatne przy eksploracji. Modele obiektów są starannie wykonane, a całość prezentuje się okazale. Równie dobrze wypada warstwa dźwiękowa, zarówno efekty, jak i ścieżka muzyczna stoją na wysokim poziomie. Fabuła gry jest dosyć prosta. Jesteśmy pracownikami korporacji Cube Corp, kompanii górniczej, w której naszym zadaniem będzie zarobkowanie poprzez pozyskiwanie surowców z przelatujących w okolicy asteroid. To pozwoli nam gromadzić fundusze na zakup upragnionego biletu na planetę Ziemię. Rozgrywka jest dosyć prosta i niestety bardzo powtarzalna. Startujemy ze stacji kosmicznej, wybierając za cel jedną z przelatujących w okolicy asteroid. Te w zależności od odległości na mapie gry na swojej powierzchni posiadają różnorodne środowiska, co przekłada się na różne surowce, a oczywiście im dalej, tym ich zebranie będzie bardziej dochodowe, choć wiązać się to też będzie z większym ryzykiem ataku ze strony kosmicznych piratów. Ważnym aspektem jest czas przelotu asteroidy przez nasz obszar. Ten ograniczony czas działania w jej obrębie powodować będzie, że trzeba będzie dynamicznie planować kierunek wydobycia, by w pierwszej kolejności skupić się na najbardziej dochodowych minerałach. Po wybraniu celu przelatujemy tam z użyciem hipernapędu, a przed wylotem do docelowej asteroidy z użyciem wahadłowca definiujemy, jaki sprzęt zabierzemy na pokład. Tu rozpoczyna się niezbyt trudna, choć też i przyjemna część zręcznościowa, w czasie której trzeba będzie lawirować pomiędzy odłamkami skalnymi pojawiającymi się na naszej drodze i też unikać kolizji. Każde zderzenie wiąże się z późniejszą koniecznością naprawy poszycia naszego statku, co oczywiście uszczupli nasz końcowy zysk. Po dotarciu na asteroidę lądujemy w jednym dostępnym punkcie. Warto wcześniej przyjrzeć się powierzchni, by wstępnie zaplanować trasę celem pozyskania najcenniejszych surowców. Asteroidy generowane są proceduralnie, więc układ terenu i rozmieszczenie minerałów za każdym razem będzie nieco inne.
Na powierzchni sterujemy nie samym astronautą, lecz zrobotyzowaną jednostką dowodzącą. Możemy ją wyposażyć w różne moduły, takie jak plecak odrzutowy czy bateria zwiększająca pojemność energetyczną. Energia jest tu kluczowa. Każda akcja zużywa jej niewielką ilość, a po wyczerpaniu zapasów trzeba wrócić do statku, by ją uzupełnić. Sterowany przez nas robot ma także możliwość zamontowania robiących za ramię chwytaka, pozwalającego przemieszczać przedmioty, lasera górniczego pozwalającego zniszczyć przeszkody, czy też karabinu laserowego, za pomocą którego będzie można eliminować piratów pojawiających się w bardziej wysuniętych w kosmos placówkach. Przemieszczanie się po asteroidzie jest dosyć płynne. Robot unosi się nad przepaściami i samoczynnie ląduje, gdy znajdzie pod sobą powierzchnię. Może też wskakiwać na wyższe kondygnacje terenu, a z plecakiem odrzutowym nawet na trudno dostępne półki skalne. Naszym głównym celem jest zebranie jak największej ilości surowców w dostępnym czasie i przetransportowanie ich do ładowni wahadłowca. Warto zatem zacząć od najbardziej wartościowych minerałów. Pomaga w tym magnetyczny chwytak, którym przeciągamy obiekty lub wyrzucamy je, obracając się i nadając im pęd. Po dostarczeniu surowca w pobliże ładowni zostaje on automatycznie wciągnięty do środka. Wykonaną pracę możemy w części zautomatyzować, kupując na stacji roboty transportowe, które samodzielnie wykryją oznaczone surowce i przetransportują je do ładowni. Wystarczy oznaczyć dany przedmiot z użyciem klawisza E lub też wygodniej przytrzymać ten przycisk, by zaznaczyć wokół naszej postaci wszystkie transportowalne towary w okolicy. Surowce pozyskujemy na dwa sposoby. Z kępek minerałów, które trzeba wyrwać chwytakiem niczym roślinę z korzeniami, oraz z gruzowisk przypominających skalne rumowiska, jednak dających jedynie podstawowe surowce. Te drugie można niszczyć ręcznie lub też przy pomocy rozstawialnych wieżyczek wydobywczych. Mamy też możliwość budowy stacjonarnych dział górniczych, które są wydajne, choć nieruchome i nie można ich przemieszczać. Do ich produkcji potrzebna jest stal, którą otrzymujemy ze zniszczonych głazów, przetapiając zebrany metal przy pomocy huty na pokładzie wahadłowca. Największym wyzwaniem w wydobyciu jest zróżnicowane ukształtowanie terenu. My możemy wskoczyć na takie półki skalne, a po wykopieniu plecaka odrzutowego wznieść się nawet na te najwyższe, jednak roboty transportowe mogą poruszać się tylko po płaskich powierzchniach, więc konieczna jest budowa wind, które umożliwią im przemieszczanie się pomiędzy kondygnacjami.
Czasem warto postawić więcej niż jedną windę, by zwiększyć przepustowość. Wahadłowiec ma ograniczoną pojemność liczącą 2,5 tysiąca jednostek, więc przy większej ilości surowców trzeba wyrzucić nadmiar, wrócić na orbitę do naszego statku, rozładować ładownię i przylecieć po resztę pozostawionego urobku. Ważne jest też, by nie zapomnieć o zabraniu robotów transportowych czy wieżyczek. Jeśli zostaną one na asteroidzie, zostaną bezpowrotnie utracone, co będzie wiązać się z koniecznością poniesienia dodatkowego wydatku na zakup nowych egzemplarzy na stacji. Po powrocie na stację sprzedajemy surowce, naprawiamy statek, tankujemy i możemy zakupić ulepszenia. Część ulepszeń wymaga nie tylko gotówki, ale i dostarczenia konkretnych materiałów, również tych, których nie można pozyskać bezpośrednio. Pomaga w tym rozbudowa statku o moduły przetwarzające, jak kruszarka czy piec hutniczy, które umożliwią tworzenie bardziej złożonych komponentów. Moja ocena 8 na 10. Mimo że Astronomics wciąż znajduje się we wczesnym dostępie, już teraz oferuje pełnoprawną, grywalną zawartość na kilkanaście godzin zabawy. Twórcy udostępnili roadmapę dalszego rozwoju i konsekwentnie wprowadzają zapowiedziane funkcjonalności. Gra stanowi ciekawą mieszankę eksploracji, budowania i automatyzacji. Ma duży potencjał rozwoju, choć obecnie rozwój poprzez zbieranie funduszy i zakup kolejnych ulepszeń zwiększających nasz wolumen wydobycia jest dosyć zagmatwany i nie w pełni spójny. Warto też zaznaczyć, że rozgrywka szybko może wydać się powtarzalna. Kolejne misje opierają się na tym samym schemacie. Wybór asteroidy, przelot na miejsce, wydobycie minerałów i powrót do bazy. Choć proceduralnie generowane asteroidy dodają różnorodności, to jednak rdzeń gry może szybko znudzić tych, którzy nie lubią gier, w których trzeba nieco pogrindować. Jeśli jednak odpowiada Ci spokojna, urozmaicona, choć jednak nieco schematyczna rozgrywka i lubisz gry z naciskiem na automatyzację i dobrą zabawę, to Astronomics może przypaść Ci do gustu. Tak więc trzeba zacząć od tego, iż jest to gra wczesnego dostępu, a jej obecna cena to 70 zł. W przypadku cen światowych u nas jest to 70 zł, ceny na świecie rozpoczynają się od 30 i tutaj coś pozytywnego w końcu, strefa euro troszkę drożej niż my. Jeśli chodzi o dostępność gry, to ona dostępna jest obecnie jedynie na Steamie, a w przypadku keyshopów cena jest znacznie wyższa niż sam Steam. Gdy zerkniemy tutaj na historię cen, to jak widać one niezbyt spadają, jeśli właśnie chodzi o keyshopy, a te Steamowe utrzymują się na mniej więcej równym poziomie. Co do ocen gry, to gra posiada 384 oceny, z czego pozytywnych jest 90%, dając w wyniku bardzo pozytywne. Wszystkich tych recenzji jest 398, z czego negatywnych jest 37. W większości przypadków oscyluje to wokół kolejnych wydań aktualizacji. Niektóre pomysły się po prostu ludziom nie spodobały. Co do ocen negatywnych, to tutaj gracze nawiązują do tego, że gra jest dosyć powtarzalna. Mamy tutaj grind i też nie za bardzo jeszcze jest co robić. O ile początek gry jest dosyć fajny, ponieważ praktycznie każda wyprawa powoduje, że jakieś tam ulepszenie można nabyć, o tyle już troszeczkę dalej rozpoczyna się, można powiedzieć, taki liniowy postęp, gdzie trzeba będzie dużo zbierać tych surowców, gromadzić je, przetwarzać, żeby móc sobie pozwolić na jakieś lepsze ulepszenia. Co do historii gry, to tutaj pierwsze wzmianki rozpoczynają się 28 stycznia 2024 roku, a później autor wprowadzał coraz to nowe ulepszenia i dodawał treść do swojej gry. Gra nie jest modowalna, mamy natomiast dostępne dwa poradniki, z czego ten tutaj drugi jest dosyć krótki, natomiast ten pierwszy zawiera takie wstępne, można powiedzieć, porady dla rozpoczynających rozgrywkę. Co do samej gry, to mamy tutaj grę jednoosobową, można ją udostępniać innym użytkownikom, a dostępny język to tylko angielski. Nie mamy tutaj ani ikonek, ani też żadnych osiągnięć. Gra nie wspiera Steam Decka, to znaczy nie można grać na kontrolerze, aczkolwiek tu jest ona oznaczana jako grywalna. Co do czasu przejścia, to na How Long to Beat nikt tutaj nie wskazał, ile czasu zajęło mu pozyskanie wszystkich możliwych rzeczy w grze. Natomiast ile osób w to grało? Tutaj świeżo po tym, gdy gra wyszła jako gra wczesnego dostępu, to widać, że było ponad 1000 graczy i dosyć szybko to stopniało. A obecnie patrząc na przełomie, dajmy na to miesiąca, to ten zainteresowanie też stopniowo maleje. Gra po instalacji zajmie dosyć mało, ponieważ 791 MB na dysku. Jeżeli grę będziemy chcieli pobrać, do pobrania będzie jedynie 160 kilka megabajtów. Zapraszam Was także do odwiedzenia mojej strony www pod adresem jakżeby inaczej hakimodo.pl. Znajdziecie tam zarówno recenzję tej gry, jak i też recenzję innych gier, które poprzednio opisywałem. Jeżeli jeszcze nie jesteś subskrybentem mojego kanału, zapraszam do dołączenia do grona moich widzów. Zostaw lajka, wrzuć komentarz, podziel się swoimi uwagami. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnej recenzji. Zapraszam Was także na mojego Discorda. Jeśli masz chęć po prostu porozmawiać, to zapraszam, będziecie mile widziani, link w opisie. Podobnie zapraszam także do swojej grupy Steam Widzowie Hakiego i tutaj mam system kuratora, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany tymi grami, które ja polecam, które mi się nie podobały, które są takie, można powiedzieć, nijakie, nie wiadomo w którą stronę, zapraszam do obserwowania kuratora, link także w opisie.